Końca.
Halo!
Rozmowa zawieszona. Ale śmiesznie.
Halo, Damian, jestem! Damian! Halo! Damian!
Przepraszam, pomyłka?
Damian! To ja!
Kto?
No, znasz mnie, ten co Pitero chciał dać bana wszystkim.
Kto? Nie kojarzę cię.
Ricardo Boldiar, nie pamiętasz?
E, Nick czy coś? Nie kojarzę cię, sorry. Nie przypominam.
Ty nie przypominasz sobie Rumuna, nie?
Nie, nie przypominam, sorry. Mógł...
Damian!
A co, mógł coś... Dzwoniłeś w ogóle wcześniej do mnie czy coś?
Damian, nie rób z siebie idioty!
Przepraszam, czy sugerowałeś, że jestem idiotą?
Ale Damian, to ja, znasz mnie.
Kompletnie cię nie kojarzę.
Damian!
Nie mam pojęcia, o czym ty mówisz. Człowieku, brałeś leki?
Damian, y... czy to ty?
Może inaczej, kim ty jesteś?
No tym Rumunem, co miał u ciebie ten być na Raw is War?
Przepraszam, czy dodzwoniłeś się do dobrej osoby?
Damian, to P L K Damian, to ty.
Jaki Damian?
Ty nie jesteś Damian?
Nie?
A jak się nazywasz?
Włodek.
Siema Włodek, jesteś z Małopolski?
No? Z Warszawy.
A znasz tego P L K Damiana, co robi najgorsze filmiki?
Chcesz w ryj?
Nie, bo to ty jesteś Damian i...
Ale ty jesteś Rumunem, więc zasługujesz.
O to chodzi, jesteś rasistą?
Nie.
No to Damian, no weź, nie wygłupiaj się. Nie no, please Damian, no weź, co ty, co z tobą ostatnio?
E, to, to, to był troll level master, wymusiłem sobie pop.
No właśnie, ja Damian ciągle się doczekałem, kiedy ty mi odbierzesz?
No, przepraszam, ale nie mogłem cię znaleźć na liście. No, co masz dzisiaj do powiedzenia? Jakieś pytanko czy coś?
Mam bardzo dużo pytań. Co wolisz, arbuz czy ananas?
Nie lubię obydwu. Kolejne dobre pytanie od ciebie.
A na przykład ten, na Raw is War jest, jak jest Pitero, nie?
No?
To on ma, widziałeś, że ma takie fajne spodenki, nie? To te różne logo to są zrobione z Paint Toolu?
No, on, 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 on dobry jest tego pańtula, ja nie, nie umiem nawet kwadratu zwykłego robić, a on to jest akurat master, on to sam robi chyba.
Y, Damian, czy to prawda, że ja będę na Raw is War?
Nie wiem. Raczej nie.
Czemu?
No we, Damian.
Nie wiem. Nie wiem, ale to, to, to jest biznes, to jest biznes.
No ale Damian, weź no.
To jest biznes, chłopie.
Ale Damian.
Tu chodzi o pieniądze.
No to ja będę zarobił ci ratingi, ratingi będziesz miał większe.
Jeśli Raw is War... Pod jednym warunkiem. Raw is War, jeśli Raw... Dobra. Dodam cię na jeden odcinek, ale jeśli Raw is War nie będzie miało pięciu tysięcy wyświetleń, nie pojawisz się na kolejnej gali.
No. To już zawiadomię wszystkich, co będę na Skype po rozmowie. Yy, ty chciałeś, żebym był main eventem? Yy,
Możesz być w main evencie, no jak chcesz.
yy, chciałbym zawalczyć z Peterem.
Może być i walka z Petero, będziemy mieli piękny main event.
Ale weź, nie, nie graj. Yy, kto chce, żeby wygrał?
No pewnie, że ty.
No to weź, żebym wygrał.
No nie ma problemu, wygrasz.
Okej, a może o pas interkontynentalny?
A niech będzie i nawet o pas. Tylko pamiętaj, pięć tysięcy wi-, pięć, pięć tysięcy wyświetleń musi być.
Nie, no będzie więcej, będzie więcej, mówię ci, gwarantuję.
No to w takim razie, jak jesteś taki pewny siebie, to siedem tysięcy pięćset.
I chciałbym jeszcze czegoś cię zapytać.
No.
Czy ty w ogóle miałeś kiedyś dziewczynę?
Nie. A ty?
Yy, chłopie, to weź się w garść. Ty co? Co mówiłeś?
Ma... A, sorry.
No.
Dziewczyna to nie jest kobieta kupiona obok.
Yy, ja, yy, ty chciałeś się zapytać, czy ja miałem?
Masz dziesięć lat, prawda? Czy jedenaście?
Dziesięć, to więc nie zwariuj.
No, poczekajcie, widzowie, nie, nie niecierpliwcie się, słucham. Doradź mi, doradź mi, co mam robić? Jakieś techniki czy coś? Come on.
Podchodzisz do laski, jest ciemna noc, no, no albo dzień. I ty chcesz nią być, to nie pytaj się od razu, albo nie masz emocji, tylko hej lasko, idziesz na kawę? Albo jak jesteś za młody, to na piwo. Nie no, na Pepsi. Widzisz?
I to zadziała, tak?
Myślę, że tak, ale chyba jeśli ja będę tą osobą.
A, a, a znasz, znasz jakieś teksty na podryw czy coś? A, czyli musimy razem iść, ty, ty będziesz moim magnesem, tak?
Nie no. Nie no, patrz, ja mam taki, ten, ja mam taki tekst na przykład.
No.
Ałaj, jesteś... Boli mnie ząb, a ta pyta się, a dlaczego? Bo ty jesteś za słodka.
Mo, ho, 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 ho.
Też sens.
Niezłe, no. Powiedz mi, kto ci tego nauczył, tak szczerze?
Na komiksy oglądałem.
A, <laughs> myślałem, że to rodzi rodzinne. Ale okej.
Nie.
Masz jeszcze jakieś dobre rady? Ja z chęcią cię posłucham. Mam, mam całą noc.
Muszę sobie przypomnieć te pytania, co miałem ci zadać.
Nie ma problemu.
Co, jak ja sobie przypomnę? Y, a właśnie, będziesz kupił FIFA trzynaście?
Nie wiem, czy jest sens.
A, y, to ty wolisz San Andreas od G T A cztery?
No.
No bo grafika jest jak w San Andreas.
Człowieku, serio?
No, no w San Andreas to grafika jak w San Andreas, nie?
No ale czy San Andreas można zmienić ten?
A ja nie mam takiego, nie mam takiego komputera, żeby modować.
W G...
Chłopie, mi tutaj ledwo co Minecraft chodzi. Pit...
T. Tacio, tylko kiedy media. Ym, ym, no właśnie.
Mam po, po jakim języku mówiłeś przed chwilą?
Gadałem z mamą.
A, okej, spoko, pozdrawiam.
A co, ty chcesz zakończyć?
Nie, pozdrawiam mamę.
A, to on, ona też cię pozdrawia.
Okej, dzięki.
Yy, co ja chciałem jeszcze zapytać?
Damian S V R na YouTubie, pozdrawiam, największy polski kanał o grach W W E. Zapraszam.
Yy, no właśnie, yy, yy, był livestream o trzynastej siedem, tak?
Nie, to, to była data. trzynastego lipca, czyli dzisiaj.
A, człowieku, bo tak jeden napisał na Skype'ie, że to, że był już livestream, bo ja nie oglądałem tego, i że ty powiedziałeś, że Rumuna nie ma, bo poszedł kraść.
Ja, ja, ja tak nie mówiłem.
A no to wiesz, to był taki koleś, co zadzierał. Ty dodałeś Petera?
No, no. Ta, nie, sam się dodał chyba. Ale on coś nie akceptuje chyba. Mama go kablem bije, to sp- spokojnie on pewnie dojdzie.
Yy, Damian, ja mam do ciebie pytanie. Czy ty nazywasz się Damian Kosztyniewicz?
No. Kurde, skąd wiedziałeś?
To prawda?
No pewnie.
O człowieku, to przyjmij moje zaproszenie na Skype'a.
Okej, zaraz cię dodam.
No, ale na koncie Kosztyniewicz.
Tak, czekaj, muszę się tam przelogować, to poczekaj chwilę, to trochę potrwa. No to, to po tym livestreamie cię tam dodam, nie martw się.
Dobra, y, jutro sobie sprawdzę, bo będę musiał kończyć po livestreamie.
Okej.
Jakie ja mam jeszcze tam pytania?
Nie martw się, nie martw się, mamy czas. A o właśnie, powiedz coś po swoim rodowitym języku. Cholera, jakiegoś wirusa mam, żadna strona mi się internetowa nie ładuje. Dobra, już wszystko jest. A nie, wystąpił problem z rozmową, cholera jasna.